Yo, siemanku, z tej strony Serqkurydza, a to jest mój pierwszy odcinek z Brawl Stars. Jak odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jak widzicie, gramy sobie w Brawl Stars. Napiszcie w komentarzu, czy znacie tą gierkę. A ja wytłumaczę dla tych, którzy nie wiedzą. Ta gra polega na tym, że wybieramy postacie, mamy różne postacie do odblokowania za pucharki albo ze skrzynki. No i musimy nimi walczyć na różnych po prostu na różnych gierkach. My mamy zbiory klejnotów. Muszę wam powiedzieć, widzowie, że miałem inne konto, miałem takie postacie, że miałem wszystkie z tych alei pucharków, miałem wszystkie tu, to, te wszystkie epiki oprócz Nani i z mitycznych dostałem Gina i miałem Spike'a. Miałem takie konto, to raczej mam nadal, ale nie mogę się jakoś na nie zalogować, więc tego będziemy grali sobie na stworzonym nowym. Dobrze, tylko poczekajcie, widzowie, bo może coś sobie tutaj innego ustawimy. O, Barleya. Idziemy do gierki. Napiszcie, jak to zazwyczaj w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrywał z tej serii odcinki. O. O, jak widać, Barleyem jestem mega dobry. Może z ultów trochę nie. Dobrze, o. Tak. Ała, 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 ała. Niechcący mnie pociąg złapał. Ulecik leci! Za chwilę. Dobrze, leci, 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 leci. Dobrze, leci. Nie! Nie powstrzymasz go! Nie! Ajejej! Dawaj, Shelly! Dasz radę! Wytrzymaj to! Wytrzymaj tą presję. A masz to! Łap to!
Dobra, wygramy to! Dobrze, damy radę! Dobrze. Wygraliśmy pierwszą arenę. Te areny są bardzo proste na początku. Drugi level. Można tak powiedzieć. I dostajemy, co dostaliśmy? Skrzyneczkę. A z niej Rosa! Jak widzicie, szczęście jest. Rosa to bardzo dobra postać. Dobrze, a co będzie z tej skrzynki? Czy może też znowu zadymiarz? Ajej, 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 niestety nie ma takiego szczęścia znowu. Ale damy radę. Rosa już jest lepsza od Barleya trochę. Napiszcie w komentarzu, czy ja gram z botami, czy gram z normalnymi ludźmi, bo dokładnie to nie wiem. Jessica. O, bardzo fajne imię. O! Szybko ja biorę! Ja biorę klejnociki, ciki. Ła! Nie! <laughs> Jak widzicie, ten wózek jest najgorszy na tym, bo zawsze się na nim wyrąbiesz. Mogę tak powiedzieć. Dobra. Bierzemy. Uuu, dobra, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, o. Dobrze. Dajemy radę, dajemy! A co ja tutaj wezmę? O, no nie wziąłem niestety. Ale dajemy radę, dajemy! O! Jak widzicie, wygraliśmy znowu rundeczkę. Gwiazda gry, oczywiście.
Jakbyście się pytali, to gram na kompie. O, i tutaj moje ulubione starcie. Bierzemy je, gramy 2 na 2. Ale do tego już weźmiemy Nitę, bo Nita jest bardzo dobra na to. Ulepszmy sobie ją. Dobrze. I napiszcie też w komentarzu, czy macie taką grę jak Brawl Stars. Bo możliwe, że w następnym odcinku zrobię odcinek, w którym będą widzowie, będę grał z widzami. Dlatego warto. Napiszcie, nawet jak nie macie, to możecie zainstalować, jak wam się ta gierka spodoba. Dobrze. Oj, tutaj był leciutki lagik. O. Ale dajemy radę, dajemy. Dajemy! O, masz! Pokémon wszystkie te. Dobra, o. Jak widzicie, wygraliśmy. Początkowe zawsze są mega łatwe. Gramy już tutaj z ludźmi. Dobra, czy będziemy mieli? O, tutaj będziemy mieli. I tutaj, dobra. Otwieramy sobie dużą skrzynię, raczej nie dużą, tylko średnią skrzynię. O, co będzie, co będzie? Ajajajajaj, nie było niestety. Ale nie można mieć takiego farta. Czy będzie? O, jest podwajacz żetonów. Jakbyście pytali się, co to jest podwajacz żetonów, już wam mówię. To jest coś takiego, że dzięki temu, jak zdobędziemy 88 na przykład tych tego żetonów, to wtedy to nam się podwoi razy 2 i później będziemy mogli więcej otworzyć tego. Tutaj jest Gale, nowa postać dodana do gry. A my gramy nadal, bo musimy nabić Colta. Dobędziemy go. Napiszcie, czy chcecie w ogóle też challenge z tej gry. Z widzami. Albo z niewidzami. O, dobra. I bang!
Dobra. Niechcący zabraliśmy 4 Power Cube. Chciałem poczekać, aż się mój członek drużyny odrodzi. O, jak śmiałeś to zrobić! Masz. Dobra, bierzemy. Poko. Poko jest spoko! Pamiętajcie o tym. Nigdy nie wolno się tak wchodzić w takiego misia, bo misiek jest niedobry. Dokładnie. Dobra. I widzicie, pierwsze miejsce nadal jest. Pamiętajcie, że jak będę miał już 20 tutaj rangi i będę miał ze 8000, choć do tego jeszcze daleko, to ale wtedy to już będzie masakra. O, jest kolejne 10 klejnotów. Jakbyście się pytali się, co to są klejnoty, to są takie zwane gemy. Za nie możemy kupić albo na przykład jak mamy ofertę w dniach, jak mamy ten, to możemy kupić sobie zadymiarza losowego, albo możemy sobie tutaj megaboxa, albo dużą skrzynię. Tutaj te skiny można sobie kupić. A jakbyście się pytali, tak, mam skina, właśnie już wam pokazuję. O, to jest skin. To jest... Go można dostać za darmo, nie trzeba wydawać hajsu na jakieś tam gemy. Trzeba tylko się zalogować i dostanie się takiego pięknego skina. Pamiętajcie, że ta gra nie tylko jest na komputer, ta gra jest też na telefon. Bardziej to jest gra telefoniczna, ale też można zagrać sobie na telefonie. Dobra. Na początku to najlepiej celować w nich, później już łatwiej. Oj, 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 oj! Dobrze. No, aj, szkoda. Przegramy niestety. Niestety, niestety. O, było dwóch Barleyów. Dobrze. Kolejne pucharki. Co jest? Co zdobędziemy? No. Dobrze.
Zagramy sobie tak jeszcze z 10 gierek i to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że zostawiliście tą łapkę. Przepraszam, że tak żebrę o te łapki w górę, ale no muszę coś z tego zarabiać. Jak będziecie dawali progi pod odcinkami, to wtedy nie będę już tak wymagał tych łapek. O, dobrze. Dobrze. O. Ojej, ojej, oj. Najgorszy jest ten celownik, że czasami trudno się celuje. Jakbyście się pytali, to ja celuję myszką. O, dobra, wchodzimy. Gra jest jakby co darmowa, ale można sobie dokupić tam gemy, żeby kupić sobie megaboxy, a z tych megaboxów można trafić mega dobre postacie. Na tym koncie będziemy grali bez kupywania w ogóle żadnych rzeczy, gemów jakichś. Będziemy grali sobie normalnie, bez kupywanek. Dobrze. O, czy nie, niestety. O, ale tutaj jest kolcik jest odblokowany. Nowa postać! Dobra. Jak widzicie, widzowie, już mamy kolejną postać Colt. Akurat Colta bardzo lubię. Shelly, Nita, Colt, Rosa i Barley. Bull, Jessie, Brock, Dynamike, Bo, Tick. Tutaj, jak widzicie, macie wszystkie postacie. Najbardziej jestem ciekawy niego. Bo akurat u niego, patrzcie, na przykład u Spike'a, Pokemona legendarnego, jest napisane legendarny. A tutaj to jest taka postać, która nie ma wybranej. Jak widzicie, są kolory Epic, Mythic i żółty, czyli legenda. Dlatego nie wiadomo, jakim on jest typem. Czy to jest ten? Ale dobrze, jak widzicie, mamy już 5 zadymiarzy. Jak na początek to jest bardzo dobrze. Zagrajmy sobie Coltem. Tylko jeszcze czekajcie. Coś tutaj jest? Nie, myślałem, że coś tutaj jest. Dobrze. O! Gramy. Dobrze. Jesteśmy, gramy. Chodzia.
Dobrze. Szybko. Dokładnie tak. O. Uuu, beznadziejnie. Jak widzicie, zmarnowałem ulta. Dobrze. Wygraliśmy arenkę. I zobaczmy. Dobrze. O. I będzie tutaj, już otworzymy sobie. O. Czy będzie postać? Niestety nie będzie. Ale dużo jest do tej postaci punktów. Dobrze. Dobrze. No to my gramy sobie kolejną areneczkę. Dobrze. Gramy z Barleyem, jak widzicie tutaj. Ej, koleś. Ruszasz się? O, rusza się. Lepiej grać się, powiem wam, na kompie, bo jest trudniej, ale jest... Nie ma lagów w ogóle prawie. Nie ma w ogóle lagów, jest lepiej trochę. Dobrze. I jak widzicie, znowu zmarnowałem ulta. Dobrze. O! Atak! Dobrze. Wygraliśmy kolejną arenkę. Pierwsze miejsce. Ba, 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 ba. Dobrze. O. Dobrze. Co mamy tutaj? To może jakąś losową wybierzmy sobie. Nie wybrałem jeszcze raz. O, wybrało chyba Rosę. To zagrajmy sobie nią. Dobrze. Dobrze. Gramy. O, jak widać, ktoś się nazwał Penny. Penny to postać z tej gry. O, pokonamy! Dawaj! Nie bądź słabiak! Ała. No nie dam radę! Dobra. Jesteśmy koks.
O, tak. Tak, tak, tak. Dobra. Wygraliśmy arenkę. Jak zwykle. Czwarty level. O. A, i myślałem, że będziemy mieli. Dobrze. O, już nie mamy tego. Dobrze. Ale i tak gramy. Nie mam żetonów. Żetony w ogóle się odradzają co 2 godziny 20. Jakby chodzić o mnie, to bardzo polecam tą gierkę. Bardzo polecam tą gierkę, jest mega fajna. Na telefon i na komputer. Na tablet oczywiście też. O. Dobrze. O. Dobra, pokonujemy. Dobrze, wygraliśmy kolejną rundkę. Dobra, o. Jeszcze 12 to ile będzie? 60, czyli jeszcze 40. O nie, to jest najgorszy wynik, jaki może być w tej grze. Jak macie 99 pucharków i brakuje wam tylko jednej, żeby dostać wasz cel. I musicie zagrać kolejną rękę, kolejne 2 minuty, kolejne 2 minuty zmarnować. Dobrze, gramy. Dobrze. O, jeszcze tutaj El Primo! Chodź tu, El Primo! El Primo, ja chcę autograf, o! No i nie dostałem. Jak ja nie dostaję rzeczy, no to jest kara. O, mamy już 3 player kluby. Idziemy na środek! Ła. Dobra. Poczekajmy sobie tutaj w krzakach. My mamy czas. Albo dobra, już pójdziemy. O, tam jest Poco. Chodź tu, Poco! Jesteś spoko! O! Wygraliśmy kolejną rękę. Dobrze.
Kolejne pucharki. O. Mamy podwajać kolejnych żetonów. Kolejna postać to Bull. Dobrze. To jeszcze zagramy sobie takie z 3 gierki i już będziemy kończyli. O, chodź tu. O. O. Przegraliśmy niestety trzecie miejsce, ale i tak na plus pucharki. O, zostały nam jeszcze 4 gierki. I możliwe, że w następnym odcinku będę grał z osobą i będziemy grali sobie w challenge. Uzbieram sobie trochę skrzynek i będziemy sobie otwierać postacie, że ze skrzynki taka postać, jaka mi wypadnie i koledzy to na przykład jak mi wypadnie Rosa i Shelly, no to mój oczywiście gość będzie wybierał, jaką woli postać. O tak, o tak, tak. Chodź tu! Jak mi... O tak. Dobra, pokonaliśmy Rosę. Tak, zostało. Jesteśmy z Coltem tutaj, bardzo fajnym. Kolcik leci. Dobrze, gramy sobie. O, jest Rosa! Chodź tu! Chodź! Chodź w stronę słońca! Na, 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 na. Dam radę! Kolczyk! Ojej, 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 oj. Ale patrzcie! Udało nam się trafić na przeciwników, którzy takich samych co my. Rosa i Colt. Dobra. Proszę mnie jeszcze... Nie rób tak! Atakujemy. Chodź tu! O nie ro.
Oj, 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 oj. Oj. Dobra. Udało nam się. Nie wiem, czy przetrwam. Miejmy nadzieję, że tak. O. O, i wygrywamy rundeczkę. Dobrze. O. Piąta ranga. Dobrze, już niedługo. Już te skrzynki tutaj będziemy zbierali. I w następnym odcinku otworzymy sobie Megaboxa. Jakbyście nie wiedzieli, to Megabox to jest najlepsza skrzynka w tej grze, w której może wypaść wszystko. Ale my wracajmy do rundy kolejnej. Zostały nam jeszcze dwie. Chodź tu, Poco. Chodź. Dobra. O, idziemy tam. Ja nie rozumiem tych postaci, dlaczego oni biegną na mnie. Jak ja jestem Rosą. Postać, która jest na blisko. Jak oni mogą mnie tylko powstrzymać, jak są na daleko. Nie rozumiem ich trochę. Dobra, tam widziałem postacie, jak leciałem. A, tak mam już postać. Wow! Troszeczkę miałem lagi, ale wszystko jest ok. Dobrze. O, i zostało. Pozostało drużyn tylko dwie, czyli ja i jakiś ten. Starcie ostateczne. Tylko gdzie oni są? A tutaj. I tam! Chodź tu na ostateczną rundę! Dobrze, wygraliśmy. I czeka nas ostatnia niestety już runda. Już sobie zaczęliśmy ją. O, gramy z Coltem. Piszcie też w komentarzu, jaki macie nick w Brawl Stars. O. O, tak, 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 tak. O, tak. Dobra, wygraliśmy.
O! Dobra, gdzie jest ostatni gracz? Gdzieś na pewno w tych krzakach, na pewno jest gdzieś tu. Ech, jej, o, tam. Wow! Chodźcie tu, cwaniaczki. Pożegnaj się. Goodbye. Dobrze, jak widzicie, wygraliśmy. Wejdźmy już do lobby i to będzie koniec. O, jeszcze tutaj tak. O. Dobra. No to będzie już na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Bye bye!